Cześć, witajcie, jestem Natalia, wy jesteście na kanale Nati to ja. Dzisiaj będziemy kontynuować Cooking Simulatora. I dzisiaj, e, no jakby jest, jestem w połowie dnia chyba, bo już wziąłem tam dwa dania mam. No dobra, więc ja już nie gadam, tylko kontynuujemy. Tu nie wiem, czy widzicie, ale ja widzę i mam jakiegoś tu sknia Style Point, nie wiem, co to jest, więc to coś pewnie gra. Matko, a jak dziwnie się chodzi, bo ja ostatnio nie grałam w to. Tylko grałam... Mamy w ogóle coś wstawione, nie wiem. Oczywiście, że nie mamy, <laughs> oczywiście. Matko, jak to, ale dziwnie się chodzi. Dobra, strasznie. Po prostu dawno strasznie nie grałam i... I nie nagrywałam. No. Ech. Sól cztery. Ten jest na początku. No i tam. O. <laughs> E, dobra, to tu. O, dobra, biorę najpierw. Mamy w ogóle tam tą zupę szybkiego albo werne zrobione? Mamy. Aha, to, to przygotowana, znaczy przygotowana. E, tak, przygotowana. Skaczki. O matko, ale jak to nadziubdziane jest masakra. Dobra. I sześć, jak dobrze pamiętam. Aha, <laughs> okej. No to duża <laughs> będzie. Już widzę. Bardzo dużo, naprawdę. Dobra, muszę kupić nową. Eee, na szczęście nie jest zbyt droga, więc no. Mhm. Bo on ma, on, przecież to się zaraz zjara. Zjara, tak się mówi? No oczywiście, że tak, no oczywiście. Trudno, nie mam czasu. Ja nie wierzę, co ja dziś robię w ogóle w tej kuchni. No oczywiście nie chcę już nazwać, bo chciałam znowu tak nazwać Armagedon, po prostu Armagedon, ale nie wiem, kilka razy już chyba był taki odcinek. No to jeszcze szybciej. Dobra, idę po talerz. Talerz. E, rozmaryn, rozmaryn, rozmaryn tu.
Oczywiście z dwóch stron nawet musi się przygotować, to też przygotować. O nie wiem, już myślałam, że się jara. Okej, jest. Matko, już chciało się tam też. No, nie to. Poproszę tak. Okej. To. Mm. Okej. I, o ten, okej, bo i mi to trochę jakby ekran do nagrywania zasłania. Mm. Mhm. Aha, no musi kiełbasa. On musi dojść też tu mikstura też. Mikstura. W ten sposób. E, dobra, co wchodziło? Matko, gdzie ja w ogóle leżę? Ja nie wiem. Coś, coś się dawno dzieje. Może, no tak myślę, że to jest po prostu z tego, że dawno nie grałam. To wiem. trzydzieści chyba tam było. trzydzieści Brukseli i czterdzieści tej. trzydzieści, no dobrze myślałam. Dobrze pamiętałam. osiem, szesnaście, trzydzieści jeden, niech będzie. trzynaście, dwadzieścia cztery. Dobra, będzie, będzie. Co tu się podziało? O nie, co to? Nie. Jak niepożądany, jak niepożądany. Ktoś tu mi wyskakuje, będę... Ja, to trudno. Już na samym początku jest. Matko, krewety też jeszcze spoko. Możecie mi napisać w ogóle w komentarzach, czy wy lubicie krewetki w realu, bo ja nigdy nie jadłam, ale mogłabym spróbować w takim daniu hiszpańskim. W paei, tak to chyba się wymawia. No w sumie ja się uczę hiszpańskiego, więc... Ale możecie mi też napisać w komentarzach, jaki jest to, jaki jest wasz ulubiony język. Mój? Chyba hiszpański i angielski.
Ten odcinek znowu będzie trwał jakieś, nie wiem, lata. Zresztą jak zwykle, jak nagrywam cookinga. No wolne dwadzieścia. Chyba. Trudno. Proszę powiedzieć, że dwadzieścia. No, nie dałam soku, dobra. Tak. osiemdziesiąt cztery. Oj. Ale znowu coś się... Otwórz się. No. Cztery. A i tak w ogóle gdybym była w domu, to bym nagrała wam wcześniej ten odcinek, bo teraz pewnie go widzicie gdzieś wieczorem. E, a tak byście widzieli go tak gdzieś przed południem. A to dlatego, że byłam na chórku. A, ale jutro... Nie, jutro nie nagrywam odcinka. Że na ten kanał, bo miałem jeszcze inne, ale nie powiem wam jakie. Musicie znaleźć je. Um... Okej, <laughs> dziesięć, dziesięć. dziesięć? Powiedzcie, że dziesięć, nie jedenaście. Znaczy... Będzie za, za dużo. Ej, halo, aha. O nie, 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 przyjara się. Matko, zapomniałam, że to jest... Eee, a krewety miałam robić, <laughs> krewety. Tak, krewety. Mm. Masło klarowane. czterdzieści. No tylko już nie pamiętam tych dań. trzydzieści. A tak wszystko normalnie pamiętałam na pamięć, no nie? Oczywiście, że za dużo. Wyszłam z wprawy. O nie, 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 nie. O nie, myślałam, że już się przyjarały. O matko, ja nawet nie wzięłam talerza.
Okej. Hmm. Matko, to powietrze to. Mm, no jak powrót, powrót po latach, to dobrze idzie nawet. Tylko ja cały czas kieruję się tymi W A S D, a to po prostu tylko W no idzie. Derpera, fajnie, że derpera. O, słodko dymi łosoś, fajnie. No ja najpierw zrobię krewetki. Czekaj, dałam tu sól, czy nie? Nie, nie dałam. Dałam, czy nie dałam? Nie dałam. Ja też nie pamiętam. Stój. A, i pieprz jeszcze, okej. Możecie słyszeć klikanie mojej myszki, ale no nie da się inaczej. Mm. E, pie... Sześć krewetek. Wylałam? Tylko myślałam, że wylałam. Smażyć się. Tak, możecie się dziwić, dlaczego w takim talerzu i w ogóle. Ale bo tu jeszcze ta mikstura idzie, że ten jakby masło klarowane po tych krewetkach. Aha, to jest z gazpacho chyba. Chyba. Nie wiem. Właśnie czego to, to w takim razie? Aha. Końcówka gazpacha. Gazpacha? Mówi się tak? Nie wiem, ja się nie znam. Znaczy, to też jest danie hiszpańskie, ale... Okej, to idzie, no tak. No dobra. Jeszcze szybko wyjmę. Co? Aha. Rozumiem. Ale nie. To bym chciała, to... Właśnie, ta jest surowa. No a, kre... a tak to są przesmażone, no nie? Okej. No więc myślę, że w tym czasie, jak ona się smaży, to biały pieprz, czarny pieprz po trzy.
A ja w ogóle też mam inny symulator. Też e, z pieczenia. No z pieczenia dokładnie tak. E, więc jeśli byście chcieli go na kanale, to zostawcie łapkę w górę. Pewnie tam to się już przejarało nawet. <laughs> Jak to? No, no oczywiście, że tak, no bo u mnie to inaczej mi się... Nie może. O matko, myślałam, że się zjarało już. A i tak muszę jeszcze dać te... O, o to. Dobra, weź, wezmę to już wydaje, bo nie wiem, ile na to czekają. No, zawsze to mi wychodziło perfekcyjnie, no ale... No tak, to się akurat zgadza. Um... Aha, kolejne. Tamto no nie, znowu będzie minus, trudno. E, sól pięć. I wędzona papryka dziesięć. A jeśli byście chcieli, żebym znowu nagrała odcinek ze Star Stable, to też możecie zostawić łapkę w górę, dzwoneczek i zasubskrybować mój kanał, by nie ma żadnego filmików. Wiem, tu normalnie sobie czas leci, a ja sobie wszystko ustawiam w tym czasie. Mm, sok limonkowy, oliwa z oliwek po pięć. No, ej tam. Sok limonkowy, oliwa z oliwek po pięć. Jedno cztery, drugie sześć, a co tam? Mm, grilluj. Mm. Halo, pracuję. Okej.
Mm. Ja już od razu jakby idę po talerz, żeby głęboki na to danie. Ja już sobie tylko czekam, żeby nie było, że się zjara. Okej. Mm. Mm. Trudno, jak będzie za zimne, za zimne. Nie obchodzi mi już to. Na ostatnie zostanie. Okej, to będzie za mało. Nie wiem, ile się dałam tego. Trudno i tak wiem, że będzie zimne. Czy to jest dobry klika? Matko, już myślałam, że... I tak lepiej jest. I tak lepiej. Okej. To wygląda, jakby miał pleśń na sobie, no ale dobra. Eee, matko, jak to w ogóle dziwnie myszka teraz chodzi, tak widzę. O, spoko. Za mało, za dużo, za mało. No w sumie jak to się zgadzało też. Okej. Okay. Czekaj, mam to? Mam, okej. Okay. Ech, jestem uratowana. Wiesz co, od razu wezmę, wrzucę. To niech się podgrzewa. Nie, ale ja kurde łączyłam. Mm. Okej. Tu. I się teraz do smażenia. A, czy już cały czas włączona byłaś, okej. Więc ja od razu wezmę, o tak. Tylko muszę pamiętać o tym, żeby nie było, że tak jak wcześniej, że to mi się cały zjara. Bo to dosyć szybko idzie.
Okej, no szybko wydam. Szybciej, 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 szybciej. Szybciej, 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 szybciej. No, też okej. Tylko zimne, prawda? Ale dobra. Już poczekam, żeby nie było. W ogóle widzicie, że już prawie dziewiętnaście minut to nagrywam. O matko, kolejne. Ja przecież tego nie mam, na bank nie mam. No to zaraz. Pozwolicie, że trochę sobie poczekacie. Znaczy co? Bez sensu trochę powiedziałam. A jeśli jest taka jedna moja koleżanka z klasy, nazywa się Julka M, to proszę cię, nie oglądaj tego. Nie tu. <laughs> O, mam! Matko, myślałam, że nie mam. La, la, la. Matko, jedyna, szczękam zęba. W ogóle jutro też jestem ciekawa, co będziemy robić na W F-ie. Wiem, że to nie mówię do e, was, ale jestem strasznie ciekawa. Bo czasem jest tak, że W F jest spoko i w ogóle, a czasem jest okropny. Wiem, dla, dla niektórych może być, yy, może być spoko, ekstra, to jest moja ulubiona lekcja, ale dla mnie... O matko, co tak szybko idzie? Ale dla mnie jakoś nie przepadam za W F-em. Zresztą, że mam takiego pana. Okej. Dopiero połowa? Myślałam, że to szybciej będzie szło, no ale dobra. <sighs> Może jakieś pół godziny będę jechała na zajęcia, bo mam. Punkty akurat były. Okej, więc wydajemy. Ale zresztą po co ja tam idę, skoro... No i dzisiaj, znaczy dzisiaj, teraz mi dobrze wyszło. Tak za mało, sami jesteś... A no tak, bo nie przyprawiami. Mm. No i super, mam te garnki wolne i oczywiście te, te talerze z pierwszego odcinka. Jeśli nie oglądaliście go jeszcze, to zapraszam. No. A. Nic tam, że wszystko jakby jest. Tak. Okej, więc wydajemy.
Super! I no. Zaraz zobaczymy, czy to koniec dnia. Tak, to koniec dnia nareszcie. Z tego już nic nie wyjdzie, więc to też wyrzucam. No. Może nie powinnam, ale... O nie, nie, nie. Ale zresztą patelnię też może. <gasps> O nie! Muszę nową patelnię kupić. Nie! Narzędzie. A na to nie wiem, bym na coś lepszego mogła przeznaczyć. O nie! Najgorzej. No ale dobra. <gasps> Prawie bym wylała. No to dzisiaj mam szczęście, naprawdę duże szczęście. Powiedzcie, że... Matko, myślałam, że znowu coś będzie. <laughs> No dobra, kończymy dzień e, pracy. Mm, trochę zarobiłam, spoko. Okej. Uuu, dwunasty poziom. Mm. Nowa zdolność, więc ja bym miała... Mm. Ja nie wiem. O, o, jestem analiza dania ciekawa. Zobaczmy, co to będzie. No i tu jak, nie wiem dlaczego ja tak robię, ale ja zawsze robię to po kolei. <laughs> Zacznij kolejny dzień. Dzień dziesiąty mamy. No ale co? Ja... Czekajcie. No. Średnio to danie lubię, no ale dobra. Dzień... Co to jest za... Aha, dobra. Więc co? Ja wam dziękuję za odcinek. Pamiętajcie, by zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i dać dzwoneczek, by nie ma żadnego z filmików. No i co? Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!